Siemano, w kolejnym odcinku jedziemy z kolejnymi singlami od Fajerwerki Biegun. Witam was serdecznie, widzowie. Jest ze mną oczywiście znowu Denis.
Siemka.
I Denis, po ile one są? Po czterdzieści osiem,
czterdzieści osiem, czterdzieści dziewięć.
no czterdzieści dziewięć złotych z kodem oczywiście fajerwerki macie zniżkę minus piętnaście. Także serdecznie zapraszamy na zakupy do Fajerwerki Biegun. Testujemy je dla was i zobaczymy, jak one się prezentują. Pokażmy, pokaż opakowanie, co tam z tyłu jest napisane, jaki nek. Kategoria. Kategoria też mamy F trzy i szukamy polskiego. Gdzie tu mamy polski? Eee, polski, polski, polski.
Chyba nie ma.
Nie ma?
Nie ma.
Kurde, jak to możliwe?
A tu? Nie, nie, nie.
Nie, tutaj nie. Jest?
Tu masz.
Jest polski. Rok, rok produkcji jakiś mamy tutaj? Tu mamy, nie? dwa tysiące dwudziesty czwarty. W Ineku mamy sto czterdzieści gram. Zaraz zobaczymy, ile przysługuje na sztukę. Oj, kurde, podstawka odpadła. Ale na sztukę, widzowie, mamy yy, trzydzieści pięć gram. Tak one się prezentują. I za chwileczkę widzimy się oczywiście na teście, bo musimy się z Denisem przygotować, nie? Także za chwilę się widzimy. Także widzowie, ta sama odległość, co było odpalane wcześniej pięćdziesiątki na odcinku. Albo jeszcze pięćdziesiątek nie było, zależy jaki to odcinek. Yy, odległość dwadzieścia pięć metrów. Nie oddalamy się zbyt daleko. Lecą single kaliber trzydzieści siedem. Taki niestandardowy w sumie. Dobra, odpalamy. Leci pierwsza sztuka. Oczywiście zobaczymy, czy ma minę. Jest. Ty! Ty, jaki wielki efekt! Plus taki, że nisko lecą, to fajnie właśnie. Za tą cenę? Zobaczymy jak kolejne trzy. Ale oczywiście jeszcze możecie na social media, na Instagrama Fajerwerki Biegun i Facebook Fajerwerki Biegun. Dobra, odpalaj. Dobra. Ole, to był efekt. Coś to wali jak z armaty. <laughs>
Ale głośnie, jak ta pięćdziesiąt.
No. Że pięćdziesiątka wyżej leciała, nie? Efekty ładne. Ale widzowie też muszą ocenić w komentarzu. Ale na żywo robią ro- robotę. Za tą kasę? Jeszcze rabat?
Ja tego nie mogę objąć, tego efektu. Ale zajebiście. Wystraszyliśmy gęsi. <laughs> Kolejny, no, ostatni, tak? Dobra. Ostatnia sztuka. O, pięknie, pięknie. To te też, Denis, nie? Zajebiste. Jadą po nas. Także widzowie, ocencie w komentarzu. Do następnych odcinków. Dziękuję za oglądanie. Trzymajcie się.